Zapraszam na przedostatni wykład dzisiaj, jak nie zgubić Bliskiego Człowieka, o autonomii chorego. Teresa Piesik, psycholog, psychoonkolog Puckiego Hospicjum, przybliży Państwu właśnie te obszary. Zapraszam serdecznie.
<clears throat> Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym dniu chciałabym Państwu przybliżyć temat jakże ważny w opiece nad niesamodzielnym chorym, temat autonomii. Podczas wykładu będę się wspierała, będę korzystała z wiedzy, z doświadczenia, które zdobywałam i zdobywam w Puckim Hospicjum, w hospicjum stacjonarnym, w hospicjum domowym, ale które także zdobyłam podczas mojego osobistego doświadczenia opieki nad moim chorym tatą, opieki, którą sprawowałam blisko cztery lata wraz z siostrą. Proszę Państwa, co to jest w ogóle autonomia? Autonomia to wolność, samostanowienie, samodzielność, niezależność. Tak naprawdę to życie po swojemu, po prostu życie po swojemu. Do autonomii, autonomia to nasza taka naturalna potrzeba i prawo, prawo każdego człowieka. Po co nam właściwie autonomia? Autonomia y, pozwala nam stawać się sobą, pozwala realizować siebie, pozwala stawiać sobie cele, które realizujemy każdego dnia. Czyli tak naprawdę pozwala nam znaleźć sens życia. Tak naprawdę jest motorem do tego, żeby żyć każdego dnia, żeby mieć sens, żeby wstać z łóżka i pójść, bo to jest autonomia. I co się dzieje z autonomią, jak chorujemy? Jeżeli mówimy o chorym niesamodzielnym, no to jak sama nazwa mówi, jest to człowiek, który nie może sam zrealizować wszystkiego, co by chciał. Tak? Przeważnie jest to człowiek osłabiony chorobą, z ograniczeniami ruchowymi, fizycznymi, czasem i lub też psychicznymi, czyli jakąś, w jakiś sposób ograniczoną świadomością. To człowiek, który nie może już robić tego wszystkiego, co by chciał sam, czyli jakby sama, już sama choroba, poprzez fakt choroby ta samodzielność, czyli jego autonomia jest ograniczona.
Mało tego, dzieje się to zwykle nagle. Nie planujemy tego, bo nawet jeżeli do tej niesamodzielności doprowadziła choroba przewlekła, to też do pewnego momentu na tyle chory był samodzielny, że mógł się opiekować sam sobą, z pewnymi ograniczeniami. Aż tu nagle przychodzi taki dzień, taki moment, w którym już wymaga opieki osób trzecich. Bywa, jak to w życiu, że nie zawsze z tą osobą trzecią się dobrze rozumiał, czy też miał dobre relacje. To dodatkowo ogranicza. Bywa tak, dzisiaj szczególnie, kiedy mieszkamy zwykle osobno, nie ma rodzin wielopokoleniowych, nie ma domów wielopokoleniowych, że opiekun musi z powrotem z podopiecznym się poznać tak naprawdę, nawet jeżeli byli sobie bliskimi osobami, mogą o sobie w danym momencie za dużo nie wiedzieć. I trzeba się tego z powrotem nauczyć. Tutaj przy tej okazji chciałam opowiedzieć, że mamy od niedawna w hospicjum stacjonarnym w Pucku takie nowe, jakby to powiedzieć, stanowisko, funkcję, którą pełni nasza koleżanka Wioleta Broniarz. Stanowisko nazywa się asystent rodziny. Między innymi zadaniem tego asystenta jest zebranie podczas przyjęcia chorego do hospicjum, zebrania jak największej ilości wiadomości na temat chorego, czyli takich prostych czasami rzeczy, co lubi, czego nie lubi, jak żył do tej pory, co mu sprawia przyjemność, czego, czego po prostu nie chce. Po co to? No właśnie po to, żebyśmy w hospicjum mogli jak najbardziej zapewnić mu autonomię. I tutaj taki prosty przykład, bo y, czasami y, wydaje nam się, że trzeba wiedzieć wielkie rzeczy z historii chorego, żeby się nim zająć. Czasami to są drobiazgi. Ostatnio właśnie Wioleta mi powiedziała o takiej sytuacji. Została przyjęta pacjentka, która cały czas chciała mieć ze sobą telefon, cały czas trzymała telefon w dłoni i Wioleta do mnie mówi: słuchaj, nie dziw się, że ta pacjentka trzyma telefon i przypadkiem nie miej pomysłu, żeby mu, jej go zabrać, bo ten telefon jest jej takim źródłem poczucia bezpieczeństwa. Ona była w trakcie kowida w szpitalu, nie miała żadnego kontaktu z rodziną poza telefonem i od tej pory po prostu dla bezpieczeństwa ten telefon trzyma. Czyli taka prosta informacja, wiedza na temat chorego, a pozwala zaopiekować się nim tak, żeby czuł się bezpiecznie. I skoro już tyle wiemy na temat autonomii, bo właściwie wszystkie moje poprzednicy, wszyscy poprzednicy, bo również panowie, mówili o autonomii chorego, o autonomii w ogóle, to po co znowu o tym mówić? A mianowicie, nawet jeżeli wiemy, jeżeli mamy świadomość, jak ważna jest ta autonomia, są pewne trudności w dawaniu tej autonomii i zaraz o tym opowiem, dlaczego to jest trudne, co może nam ułatwić danie autonomii choremu i po co w ogóle podejmować ten wysiłek.
Otóż z mojego doświadczenia wiem, że dzieje się tak, że kiedy już mamy tego naszego bliskiego pod opieką, to nie wiadomo dlaczego włącza się taki instynkt, który ja sobie tak roboczo nazywałam instynktem opiekuna, że patrząc na człowieka, który ma, jest właśnie w jakiś sposób ograniczony fizycznie, właśnie tak jak mówiłam, czasem i lub, lub psychicznie, często siedzi na wózku czy leży, nie może się samodzielnie poruszać, nie może wielu rzeczy wykonać sam, nagle opiekun ma na niego pomysł. Wiem, co dla ciebie dobre. Wiem lepiej, ja wiem lepiej, co dla ciebie dobre. No i zaraz się tym zajmę po swojemu. Jakoś się tak dzieje, że w tym momencie zapominamy, kim był ten chory jeszcze przed chwilą, jak był sprawny, przed tygodniem, miesiącem, paru, paroma miesiącami. Jakbyśmy zapomnieli od, ra- od razu, w tym momencie, kiedy zobaczyliśmy go chorego, że on pełnił jakąś funkcję zawodową, jakieś role społeczne, miał jakieś aktywności, że sam decydował. Do tego stopnia, że czasami dochodzi do absurdu. Nieraz widziałam takie sytuacje, kiedy mm, przychodzi mi konkretna na myśl, kiedy na przykład też sytuacja z hospicjum, małżeństwo, chory pacjent, karmi go żona. No i podczas tego karmienia dochodzi nagle do jakiejś takiej niemiłej sytuacji, pacjent zaczyna krzyczeć, nie podoba mu się, coś mu się nie podoba z tym karmieniem. Na co przychodzi żona do mnie i mówi, nie wiem dlaczego mąż się zaczął tak zachowywać, nigdy taki nie był, był zawsze opiekuńczy, ciepły, wyrozumiały, nigdy nie używał niecenzuralnych słów, a tu nagle przeklina, krzyczy. Proszę coś zrobić, proszę przyjść i zobaczyć, co się dzieje, bo nie rozumiem. Na co idę i w takiej właściwie krótkiej rozmowie dowiaduję się, że pacjent mówi, czy ja w ogóle mogę o czymkolwiek jeszcze zadecydować, czy ja mogę zdecydować, ile ja zjem. Historia pacjenta jest taka, że pacjent, by, była taka historia, już pacjenta niestety z nami nie ma, ale była taka, że przez całe swoje życie zawodowe, czyli nie, do niedawna przed tym, kiedy został zdiagnozowany, był dyrektorem, podejmował mnóstwo decyzji i teraz nagle nie może zdecydować o niczym. Wszystko to oczywiście w dobrej wierze, wszystko to z dobrego serca. Dużo już tutaj było dzisiaj powiedziane na ten temat, że właśnie ważne są te, oczywiście ważne są te podstawowe potrzeby pacjenta, czyli te, żeby dobrze zjadł, żeby nie cierpiał, O tym mówiły moje poprzedniczki i to prawda, że jak właśnie widzimy tego, tego swojego pacjenta nie, niesamodzielnego, jakby automatycznie odruchowo rzucamy się z tym, z tą pomocą właśnie na te, na te podstawowe potrzeby, tak? Czyli żeby nakarmić, żeby nakarmić, żeby nie było bólu i wszystko jest w porządku, tak? To, to rzeczywiście są podstawowe potrzeby chorego człowieka. Natomiast żeby pacjent, żeby chory mógł dobrze zjeść i żeby mógł być zaopiekowany, potrzeba czegoś więcej. Tu mamy tą taką piramidę potrzeb i tak jak rzeczywiście na dole jest to, żeby był taki komfort fizyczny, żeby było bezpieczeństwo. Natomiast bez szacunku dla autonomii, bez pytania tego, czego pacjent chce, czego potrzebuje, w jaki sposób można mu to zapewnić, pacjent nie może się czuć bezpieczny, nie może się czuć, nie, nie może chcieć z nami współpracować, ponieważ nie czuje się bezpieczny. Tam o tym mówiła z kolei Małgosia Marczewska. Jeżeli dopóki pacjent nie będzie czuł się bezpieczny, właściwie przeważać będą w nim takie emocje przetrwaniowe, czyli te wszystkie emocje, które są stresogenne. W takich emocjach pacjent nie będzie współpracujący. Bez naszej bliskości, bez obecności, bez kontaktu pacjent nie będzie współpracujący. Ale też jeszcze chciałam chwilę powiedzieć o tym, dlaczego my w ogóle tak ograniczamy nieświadomie tego pacjenta, chociaż chcemy dla niego dobrze. Bardzo często z tego powodu, że skoro widzimy takie niedomaganie fizyczne, chcemy po prostu go wyręczyć. Chcemy, żeby mu było lżej. Ale też często wyręczamy go z takiego procesu decyzyjnego, też z kolei ze względu na ochronę przed tym, żeby nie przeżywał przypadkiem przykrych emocji. Czyli na przykład, jeżeli wiemy, że choroba postępuje, czasami mamy taki pomysł, żeby mu o tym nie mówić. Ale pacjent chory, niezależnie od tego, w jakim jest stanie fizycznym, ma prawo zdecydować, co z nim będzie dalej. Czyli musi, żeby wiedzieć, że podejmować właściwe dla siebie decyzje, musi wiedzieć, w jakim stanie się znajduje. Owszem, szacunek dla jego autonomii to też to, że czasem pacjent może nie chcieć wiedzieć, ale o to możemy zapytać po rozmowie z lekarzem. Że rozmawiałam z lekarzem, czy chcesz wiedzieć, o czym rozmawialiśmy? Pacjent ma wybór. Chciałam powiedzieć, że nie wystarczy, nie wystarczą, właśnie cały czas o tym mówię, że nie wystarczą chęci, serce, nawet wiedza, bez szacunku do autonomii. I tutaj chyba najbardziej to pokażę fragment filmu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Miło, że pani do mnie przyjechała.
Pozwoli pan? Usuniemy kołderkę.
Co pani robi? Zostaw mnie.
Ta ręka musi być wzdłuż ciała. Puść!
Nie mogę, bo upadnę.
Oj, nie upadniesz.
Puść! Nie puszczę!
Pomóż mi. Pomóż mi.
Psie.
A teraz nóżka do góry. Nakładką na o kolana. Druga ręka wyżej łokcia. Chwytasz mocno. Raz, dwa, trzy. Ciach!
Ja wypraszam sobie. Twoje zdrowie.
I co Państwo na to? Zakładam, że była dobra wola dwóch pań. Zakładam, że była, co zresztą widziałam, była wiedza na temat tego. Pani, która tutaj przyszła, może jeszcze tak sprost- wyjaśnię. Pani, która przyszła i pokazywała, jak zmieniać pozycję chorego, to doświadczona opiekunka, która była poproszona przez rodzinę o to, żeby właśnie rodzina mogła zobaczyć, nauczyć się, jak obchodzić się z pacjentem. Więc intencje były dobre, tak? No bo żeby, żeby można było się zająć pacjentem, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Wiedza była, zaangażowanie było. A czego zabrakło? Zabrakło po prostu y, zauważenia chorego, tak naprawdę. Panie zachowywały się tak, jakby tego chorego nie było. Mało tego, nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, że właściwie pacjent, bo czasem jest tak, że pacjent nie może o niczym nas poinformować. Tu pacjent sam wołał, ale co się dzieje? Nie, kto to? Kto, kim pani jest? Czyli tak naprawdę wystarczyło go posłuchać. A dla nas to jest wskazówka do tego, że jeżeli w ogóle cokolwiek chcemy zrobić z pacjentem, to przede wszystkim trzeba się przedstawić, powiedzieć, kim jesteśmy, po co przychodzimy, co będziemy robili. Wtedy pacjent zrozumie, że jesteśmy właśnie po to, żeby mu pomóc i on będzie mógł pomóc nam, będzie współpracował. Czyli czego nie ma bez poszanowania autonomii, nie ma zaufania, nie ma poczucia bezpieczeństwa, więc nie ma dobrej relacji, nie ma współpracy. To jest po prostu niemożliwe. Natomiast jest frustracja, bunt, co widzieliśmy.
Więc co może pomóc w relacji chory opiekun? Moim takim jednym z ulubionych narzędzi jest zmiana perspektywy, czyli takie wyobrażenie sobie tego, jak się czuje w tej sytuacji, czego może potrzebować pacjent. Po prostu. Wyobraźmy sobie. I tu znowu, czy odniesiemy się do tego mojego doświadczenia, o którym mówiłam z pacjentem, którego żona karmiła zupą, tak, że wystarczy sobie wyobrazić, jak jego życie wyglądało wcześniej, jak on się teraz czuje i możemy zupełnie inaczej podejść do tematu. Podobny, no z, ty, z tymi dyrektorami to jest kłopot, <laughs> chciałam powiedzieć, dlatego że oni zawsze byli takimi decyzyjnymi, tak, takimi mocno decydującymi osobami aktywnymi. No i następny przykład w związku z tym znowu z dyrektorem. Mam tutaj akurat jest pacjentką, zdrowa osoba moją, która pod opieką ma męża, który choruje od, od lat, od kiedy znalazł się właściwie na emeryturze, ma takie epizody depresyjne. No to co, co też można sobie zrozumieć, tak, od kiedy jest na emeryturze. No i jak przyszła do mnie ta pacjentka, to mówi, nie wiem, co mam robić z mężem, on był zawsze taki aktywny i teraz nagle nic nie robi, jest jakiś apatyczny. No ta depresja rozumiem, ale w ogóle nic w domu nie robi. No jak zaczęła opowiadać, no to okazuje się, że ona zajmuje się i zawsze zajmowała w domu kompletnie wszystkim. I teraz, kiedy mąż znalazł się na emeryturze, niczego nie zmieniła, niczego nie, nie robi inaczej, czyli wybiera za niego ubrania, decyduje, kiedy już ma zmienić kurtkę zimową na nową, co ma zjeść, jak ma zjeść. W momencie, kiedy zaczęłam jej mówić, że dobrze by było angażować chorego, powiedziała, no angażuję, no angażuję, robię, przygotowuję wigilię i mówię do niego, może byś pokroił cebulkę, a on nic. Proszę Państwa, w całym tym nawet projekcie Wigilia dla niego jest tylko miejsce na pokrojenie cebulki. Jakby, żeby już skracając, chciałam powiedzieć, że mm, rok nam zajęło to, żeby zrozumiała ta kobieta, że po, że po prostu trzeba pytać męża, co by chciał robić, jak, żeby dać mu inicjatywę, żeby nie poprawiać, nie kontrolować, nie mówić, żeby robił wszystko po swojemu, czyli żeby zostawić mu po prostu przestrzeń. Już mówiłam wcześniej, że no na pewno pomoże, i tu wcześniej się też pokazywało to w innych wykładach, na pewno pomaga rozmowa, pytanie, po co pewne rzeczy, po, słuchanie, pytanie o zdanie, tak? Co robimy, po co, do czego też mówienie o swoich ograniczeniach, bo to jest też tak, że my mamy różne ograniczenia, w tym emocjonalne, I, i zostajemy z tym. Natomiast w momencie, kiedy zaczynamy y, mówić pacjentowi choremu o tym, jakie są ograniczenia, on nas też inaczej rozumie, także następuje ta relacja.
I oczywiście trochę luzu, też tutaj była o tym mowa w różnej postaci. Nie zaszkodzi czasami pół piwa, nie zaszkodzi papieros. Jeżeli, jeżeli wcześniej chory żył w ten sposób, nie zmieniajmy jego życia. Pozwólmy mu decydować, pozwólmy mu żyć tym swoim życiem. Oczywiście szukanie sprzymierzeńców, i tu mam na myśli zarówno profesjonalistów, i na, z różnych powodów, bo jeżeli chory się źle czuje, jeżeli chory się źle czuje, na przykład pojawiają się jakieś emocje te, ta, ta, takie stresogenne, z którymi my sobie nie możemy poradzić, czasami y, sam kontakt nasz z chorym pozwoli zrozumieć, o co chodzi i znaleźć rozwiązanie, ale czasami trzeba zaprosić psychologów, psychoonkologów do pomocy, oczywiście rehabilitantów, y, rodzinę. I ma to moim zdaniem takie znaczenie nie tylko ta pomoc dla chorego, ale też właśnie dzielenie stresu w jakimś sensie, czy też nawet rozpraszanie, żeby tego stresu, żeby z tych emocji przetrwaniowych, żebyśmy mogli zbudować emocje wznoszące, podnoszące. Dlatego, że każdy z tych przychodzących osób jest inny, ma inną energię, wnosi coś innego, zarówno dla chorego, ale też pozwala w tym czasie opiekunowi zająć się sobą. I tu chcę, wiem, że już mam dosyć niewiele czasu, a bardzo mi zależy na tym, żeby powiedzieć, w jakimś sensie też, też o tym już mówiła Małgosia Maczewska wcześniej. Słuchajcie, żeby być dobrym opiekunem, żeby dać autonomię choremu, to trzeba zadbać o swoją własną autonomię i nie ma innej możliwości. To jest, właściwie to jest jedna z najważniejszych kwestii, którą chciałam poruszyć. Na ten temat też znajdziecie Państwo informacje w portalu. Przepraszam, bo ja tutaj... Dobrze, przepraszam. <clears throat> Więc jeszcze, do, jeszcze chciałam o tej autonomii opiekuna. Proszę Państwa, bardzo często opiekun ma taką myśl, taki pomysł, że ponieważ to chory jest właśnie chory, czyli wymaga naszej pomocy, opieki, to on jest tu najważniejszy i w związku z tym będziemy się zajmować tylko nim. Gdyby było tak, że wiemy, że ta opieka będzie trwała tydzień, czy nawet miesiąc, to możemy podjąć taką decyzję. Możemy po prostu powiedzieć, tak, to jest ten czas dla naszego bliskiego. Ja zajmę się sobą później. Natomiast jest tak, jak mówiłam, że opiekunem stajemy się nagle i, nie, i umowa jest na czas nieokreślony. Nie wiemy, ile to będzie trwało. Więc żeby móc wyjść codziennie do tych co, takich zwykłych czynności, żeby mieć siłę, żeby się tym wszystkim zająć, trzeba zadbać o siebie. Jest to dbanie zarówno o siebie, ale jest to, jest to dbanie również o chorego. Może nawet, czy bardziej, nie bardziej, tak samo. Cały czas mówimy o relacji. Jakakolwiek relacja, żeby miała szansę być dobrą relację, relacją, musi być równa.
Żeby komuś coś dać, musimy to najpierw mieć. Z pustego, jak to mówią, nawet Salomon nie naleje. Trzeba mieć energię, żeby dać energię. Chciałoby się jeszcze dużo mówić, na, pe- na, te, na pewno na temat emocji, bo y, sytuacja opieki nad chorym niesamodzielnym to sytuacja pełna y, emocji, emocji różnych, trudnych, zarówno po stronie chorego, jak i po stronie opiekuna. Natomiast no, na to już nie mamy czasu, a też mówiła o tym już dosyć dużo Małgosia. Poza tym możecie Państwo znaleźć informacje na y, stronie, na portalu. Tam są, może, nie mam już czasu, prawda? Przepraszam. Chciałam powiedzieć, że jak zostałam zaproszona do tego projektu, miałam pisać treści na stronę i portalu, miałam taki dylemat, jak to zrobić, dlatego że wszystko w psychologii jest relatywne. Jak Państwu dać tam odpowiedzi, co robić w takiej sytuacji, jak takie emocje się pojawiają, takie. Podeszłam do tego w ten sposób. Sam to, są tam informacje podstawowe, trochę odpowiedzi na takie pytania, które się najczęściej pojawiają, ale też chodzi mi o takie modne dzisiaj słowo inspiracja. Szukajcie tam Państwo po prostu inspiracji i jeśli nie znajdziecie odpowiedzi, to szukajcie jej po prostu dalej. To jest taka, taka wskazówka. Na koniec chciałam Państwu mm, bardzo podziękować i chciałam Was odesłać do tego, jeszcze przepraszam bardzo. Chciałam powiedzieć, dlaczego warto zachować, dawać tą autonomię. Dlatego, że jest to trudne, tak mam, mam wrażenie, że gdzieś tam to wybrzmiało nie tylko z mojego wykładu, ale z wcześniejszych, że jest to trudne, ale warto, dlatego że te momenty, w których my się decydujemy dać tą autonomię, to są te momenty, które tak naprawdę z nami później zostają na dłużej. Tak, jeszcze chciałam Państwa odesłać zarówno do portalu, jak i do obejrzenia całego filmu, którego dzisiaj fragmenty tutaj były puszczane. Dlaczego? Dlatego, że ja mając to doświadczenie i zawodowe, i tak jak mówiłam, osobiste z opieki nad tatą, muszę powiedzieć, że ten film to cała prawda o niełatwej sztuce opieki nad niesamodzielnym chorym, ale to też film o relacji i o miłości. Dlatego zapraszam do, do filmu i też zapraszam do nas, jeżeli mielibyście Państwo jakiekolwiek pytania, do innych psychologów, psychoonkologów. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Sztuka komunikacji, sztuka relacji to nie jest łatwy temat. Niezależność pacjenta, niezależność podopiecznego w takich historiach, w takich sytuacjach jest bardzo istotna, bardzo ważna z punktu widzenia procesu leczenia, powrotu do zdrowia bądź właśnie towarzyszenia w tych ostatnich miesiącach, latach, no, w zależności od sytuacji.